Cześć, dzień dobry, witam się z Wami na moim kanale. Jestem tarocistką Agiatis, mam na imię Magdalena, pracuję z kartami Tarota, numerologia, karty anielskie i wyrocznie. To są techniki dywinacyjne, którymi się na ten moment posługuję, a także powolutku uruchamiam kości losu, ale to powoli. Moi drodzy, jestem tarocistką, doradcą, nauczycielką tarota. Napisałam przewodnik do klasycznych kart Ridera Waite'a. Stworzyłam dla Was kurs w formie wideo, kiedy oglądacie, kiedy chcecie, ile chcecie. Tam dowiadujecie się, jak interpretować karty tarota, ale również, że talia ma w interpretacji znaczenie i to macie też zobrazowane. Macie takie, nazwijmy to, kompendium wiedzy. Natomiast napisałam e-booka i o nim dzisiaj chciałabym z Wami troszeczkę porozmawiać. Na mojej stronie macie informację, co ów e-book zawiera. E-book ma dwieście trzy strony, z czego nazwijmy to dwieście stron to jest takiej wartościowej informacji. I e-book nie jest samą, nazwijmy to, formą P D F. Do e-booka dołączone są linki, które przeprowadzają Was do filmików instruktażowych. E-book. Interpretacja kart Tarota jest to kompendium wiedzy, ale także i wskaźnik możliwości, jak interpretować karty. To jakby w pierwszym jakby takim zarysie się rysuje. Postaram się Wam tutaj też kilka stron i zagadnień Wam e, mm, poruszyć. Natomiast to, co chciałabym o tym e-booku powiedzieć. E-book daje możliwości wglądu na przykład w interpretację rozkładów i nie tylko. I teraz tak, to sobie właśnie, właśnie włączam tutaj e, e-booka, tak żebyście, żeby mogła Wam tę strukturę też pokazać, a żebyście też to widzieli tutaj na, na ekranie. I teraz tak, mamy przywitanie ode mnie, wprowadzenie do interpretacji symboliki kart Tarota i ja zaczynam tak. Witaj na Twojej drodze do poznania symboliki i interpretacji kart Tarota. Wiedza, którą dzielę się tutaj, pochodzi z moich osobistych doświadczeń i mam nadzieję, że Pomoże Ci płynnie przyswajać teorię i rozwijać swoje umiejętności. Kluczowe zasady. Pamiętaj, że tarot to nie szkolna lektura, a interpretacja kart to nieścisła gramatyka języka polskiego. Poznanie podstawowych znaczeń kart to dopiero pierwszy krok na drodze, która później staje się bardziej wymagająca. Tutaj jest zaufaj swojej intuicji, a tarot jako drogowskaz, intuicja w pracy z kartami, wsparcie dla początkujących, podsumowanie. Jak zacząć? Na początek zapraszam Cię do obejrzenia tego filmu. I tutaj macie kliknij, aby obejrzeć. I tutaj macie kilka słów ode mnie, które uznałam za niezbędne, żeby właśnie tutaj włączyć, tak? Mamy zmianę talii kart Tarota, wsparcie, mapa znaczeń kart, praca z kartami dnia, znaczenie kart dnia, jest tu opis, dlaczego warto w tę technikę wejść. Tutaj macie przykładowe pokazane moje B H P, które może być takim, nazwijmy to, zarysem i wartościami, które ja się kieruję, ale również i Wy możecie na nie zwrócić uwagę. To jest taka, taka pomoc też tworzeniu ewentualnie własnego, którego Wy będziecie najprawdopodobniej też z czasem tworzyli. Jest informacja, czy tarot krzywdzi, karty jako narzędzie pracy, osobiste doświadczenie, doświadczenie, intuicyjna praca z kartami. A podsumowanie. Macie też przechowywanie i oczyszczanie kart. I tutaj mamy kolejny filmik, a pokazane to, co też jest tu opisane, jak oczyszczać karty, przechowywać, jak tasować, jak wyciągać karty, tak? Macie tutaj też napisane oczyszczanie jako otwarcie nowej talii, oczyszczanie posesji, bo to też inaczej do tego możemy podchodzić, tasowanie, wyciąganie kart. Macie też jak rozwijać swoje umiejętności. Macie też informacje na temat strażnika talii, jak wyznaczyć strażnika talii tar-, kart tarota i czy on musi być, a i czy on jest niezbędny. E, macie też informację tutaj taką tablicę, która jest opisana duże arkana, małe arkana. Macie też wskazówki o liczeniu kart, sumowaniu kart. To jest wzmianka, to co może być pomocne w, w aspekcie właśnie kart. Żywioły i czas. Czas w tarocie i macie tutaj opisane. Jak interpretować karty dworskie. Mamy tutaj na przykład giermki, jak interpretować na różnych poziomach życia, rycerze i wszystko tutaj jest właśnie opisane w związku właśnie z tą interpretacją. Królowe i królów też mamy opisanych. Mamy też tutaj właśnie wielkie arkana, systemy wróżebne i one wyjaśnione związane z zamianą kolejności kart.
I dlaczego tak tutaj to może wyglądać? I mamy na przykład interpretację głupiec. Opis znaczeń kart. W pozytywie, jak to, co ona oznacza, i na przykład ta karta symbolizuje nowy początek i pojawienie się nowej sytuacji. Często niespodziewanie. Może wskazywać na nadchodzące zmiany, takie jak narodziny dziecka lub ciążę. Jest również zapowiedzią nowej drogi w życiu, co może obejmować podróż lub rozpoczęcie nowego projektu. Negatywne znaczenie. W negatywnym aspekcie karta ta może oznaczać niedojrzałość i postawę osoby, która unika odpowiedzialności i nie potrafi znaleźć swojego miejsca na ziemi. Może wskazywać na komplikacje, złe decyzje oraz niechęć do przyjmowania nowatorskich rozwiązań. Często jest związana z infantylizmem i postawą Piotrusia Pana. Miejsce. Karta często pojawia się w kontekście miejsc związanych z dziećmi, takich jak przedszkole, żłobek, plac zabaw, sklep z zabawkami, wesołe miasteczko czy dom dziecka. Może również wskazywać na miejsca, które są dla nas nieodkryte lub nowe. Dalej mamy zawód. Karta ta odnosi się do zawodów związanych z edukacją i opieką nad dziećmi, takimi jak przedszkolanka, nauczyciel, wynalazca, opiekun dzieci, lekarz, aktor, komik lub kabareciarz. Zdrowie. Pod względem zdrowotnym karta ta może wskazywać na choroby dziecięce oraz schorzenia wrodzone i dziedziczne. Jest również związana z układem nerwowym. Miłość. W kontekście miłości karta ta zapowiada nowe uczucie lub odświeżenie istniejącej relacji, szczególnie w połączeniu z kartą szóstki kielichów. Przy negatywnej interpretacji z asem kielichów może oznaczać niedojrzałe uczucie. Przy pozytywie nowe uczucie, często z kimś, kto wcześniej nie był uważany za mój typ. Czas. Karta jest związana z okresem astrologicznych bliźniąt. Żywioł, powietrze, skorzystaj z energii powietrza, aby być elastycznym i adaptacyjnym w swoich działaniach. I tak są opisane a wszystkie karty z wielkich, z wielkich arkan, czyli z pozytyw, pozytyw, negatyw, miejsce, zawód, zdrowie. Również jest tutaj kwestia karty rady, bardzo często tutaj wniosłam, na przykład karta rada przy równowadze. Wskazuje na znalezienie równowagi i złotego środka we wszystkich dziedzinach życia. Zachowanie umiaru i samokontroli przynosi korzyści oraz zapewnia stabilność i spokój. Jednocześnie przestrzega przed zastojem i brakiem inicjatywy, zachęcając do aktywnego podejścia do życia i do relacji. To macie przy arkanach mm, wielkich. Przy mniejszych arkanach macie również pozytyw, negatyw, miejsce, zawód, zdrowie, miłość, czas. Karta rada również jest tutaj w większości zawarta. Natomiast jeżeli chodzi o karty dworskie, no bo u nich też, w tych kartach dworskich, na przykład Giermek Buław, pozytyw, negatyw, miejsce, zawód, charakterystyka i na przykład karta często reprezentuje młodą osobę, być może dziecko, chłopca lub dziewczynkę. Osoba ta jest zazwyczaj energi- energiczna, pełna entuzjazmu i zapału do życia. Wkracza w nowe projekty czy wyzwania. Giermek buław jest kreatywny, może brakować mu cierpliwości i stabilności w dłuższym terminie. Zdrowie, miłość, czas i karta rada. Rycerz buław. Pozytyw, negatyw, miejsce, zawód, charakterystyka, zdrowie, miłość, czas. Więcej informacji na temat właśnie kart dworskich macie na samym początku, bo kartę dworską inaczej troszeczkę interpretujemy jako osobowe, a jako na przykład w giermkach jako są szanse i w zależności jaki dwór im towarzyszy, taka szansa się rysuje. Inaczej ją interpretujemy jako radę dla osoby pytającej, jako to, co nam pokazuje przy osobie pytającej. To wszystko tutaj też macie omówione. Natomiast oprócz tych interpretacji dwór, to na przykład mamy dwór kielichów, energia wody i emocji. Karty dworu kielichów są związane z żywiołem wody, co czyni je kartami emocji. I macie wszystkie dwory wyjaśnione, żeby zrozumieć to, czym dwór się niesie i jak interpretować właśnie też karty dzięki właśnie tej strukturze. Bo jeżeli znamy fundamenty, podstawy, to też później wiemy, jak sobie radzić, gdy są na przykład jakieś trudniejsze aspekty do poruszenia, tak? No i mamy, bo tutaj przechodzę do kolejnych filmików, które są. A tu mamy dwór monet. Idę, e, idę dalej. I mamy tu miecze. No i mamy, są to też karty bramy oczywiście opisane. I na przykład jak jest karta bramy, to ona jest opisana w interpretacji, co ona daje jako karta brama. To też te informacje macie. Rozkłady. Rozkład na trzy karty. Karta pierwsza, karta druga, karta trzecia, co jest na tak, co jest z tym zagadnieniem, co jest na nie, co jest przeciwko temu zagadnieniu. Karta może być radą, wskazówką, co zrobić, aby relacja, na przykład realizacja była owocna lub wynikiem pytania, w zależności jak czytacie. Tu mamy link, rozkład omówiony na filmie. Rozkład ogólny na sześć kart, rozkład, zobacz tutaj, też macie omówiony na filmie. Rozkład partnerski, macie informację, że on może być miłosny i biznesowy, bo układ partnerski nie musi być tylko i wyłącznie związkowy. I macie tutaj właśnie go rozpisanego, link do filmu z rozkładem. Krzyż celtycki, film z rozkładem. Ro-, e, tutaj macie właśnie rozkład krzyża i on jest też tu opisany. Macie jeszcze kilka słów ode mnie tutaj z tym związanych. I te rozkłady i te informacje macie tutaj też zawarte. Zatem e-book to informacja i kompendium wiedzy z różnych poziomów interpretacji kart, ale również macie zobrazowane. Jeszcze do e-booka, do playlisty tej dołączę przynajmniej jeden filmik, bo chciałabym tam jako taki bonusik dorzucić Wam, jak poprawnie zadawać pytania i żebyście wiedzieli, jaka jest różnica w tym. Zatem, jeżeli Was to zaciekawiło, co w ów e-booku jest, bądź chcielibyście poszerzyć wiedzę i zakupić właśnie ten e-book, no to oczywiście wszystkie informacje w opisie filmu, a także w przypiętym komentarzu. Dziękuję Wam za Wasz cenny czas, który chcieliście poświęcić na prezentację właśnie tego e-booka. No i co? Do zobaczenia, do usłyszenia być może w filmach, które tutaj dla Was realizuję. Ściskam, dobrego dnia, pa pa!